Jakie złoto dla początkującego inwestora? Zapraszam wszystkich na film. Złotych produktów inwestycyjnych jest naprawdę bardzo wiele. Ich typ można dopasować bez problemu do zasobności portfela potencjalnego inwestora. W tym odcinku chciałbym jednak skupić się na monetach, a konkretnie ich różnych wagach, w efekcie czego zostanie pokazana opłacalność ich kupna. Odcinek został zainspirowany jednym z komentarzy. Pojawił się on pod filmem, w którym poruszyłem kwestię, jakie srebro dla początkujących. Zapraszam oczywiście do zapoznania się z tym materiałem, jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu. Przy okazji chciałbym zachęcić do subskrypcji kanału, wtedy będziecie z wszystkim na bieżąco. A teraz przechodzimy już do konkretów, do analizy złota w różnych wariantach wagowych. Jako przykład chciałbym posłużyć się monetą bulionową z podstawowego kanonu. Różnice przeanalizujemy sobie na kilku wariantach wagowych. Będą to kolejno 1/25 uncji, 1/10 uncji, 1/4, 1/2, no i jako taki wyznacznik ceny 1 uncja. I monetą tą oczywiście będzie wiedeński filharmonik. Danych co do ceny tej monety w różnych wariantach wagowych zaczerpnąłem na stronie jednego z polskich sklepów. Wszystkie warianty były dostępne, także ceny są realne, można powiedzieć. Najistotniejszym elementem tej analizy jest cena złota na giełdzie podczas nagrywania tego filmu, a jest to konkretnie 8216 zł i 38 groszy. I teraz waszym oczom na ekranie ukazała się tabelka. Pierwszy na tapetę leci maluszek, 1/25 uncji. Przy tym spocie, który podałem przed chwilą, cena takiej monetki to 454 zł i 39 groszy. Aby w tej wadze zakupić pełną uncję, musielibyśmy kupić aż 25 sztuk tego maleństwa, co finalnie daje nam 11 359 zł i 75 groszy, co z kolei przekłada się na 27,5% ponad spot. 1/10 uncji, koszt 1/10 to 955 zł i 17 groszy. Do zakupu pełnej uncji w tej wadze potrzebujemy 10 sztuk. Finalnie daje nam to 9551 zł i 70 groszy. Jest to 14% ponad spot. Teraz mamy 1/4 uncji. Koszt filharmonika w tej wadze to 2302 zł i 76 groszy. Do zakupu pełnej uncji potrzebujemy 4 sztuki, co daje nam 9211 zł i 4 grosze. Jest to 11% powyżej spotu. Kolejna waga, półuncjóweczka, 4469 zł i 64 grosze. Potrzebujemy dwie sztuki, aby mieć pełną uncję. Daje nam to 8939 zł i 28 groszy. Jest to 8% ponad spot. A wiedeński filharmonik o wadze jednej uncji to koszt rzędu 8597 zł i 56 groszy. Jest to około 4% ponad cenę spot. Także pierwsze wnioski, jak widać, nasuwają się same. Czym cięższy, tym tańszy.
Ale na szczęście złotych produktów jest na tyle dużo, że przy mniej zasobnych portfelach mamy wiele alternatyw. Jedną z nich są na pewno monety historyczne bądź ich odpowiedniki w nowych biciach. Jako przykład chciałbym posłużyć się tutaj suwerenem właśnie w nowym biciu. I ponownie mamy na ekranach tabelkę. Na pierwszy ogień idzie suweren pełny. Koszt takiego suwerena to 2075 zł i 3 grosze. Żeby osiągnąć pełną uncję, musielibyśmy kupić 4,25 sztuki. Jest to oczywiście niemożliwe, no ale tu chcę pokazać po prostu cenę ponad spot, także mnożymy sobie tą kwotę razy 4,25, co finalnie daje nam przy pełnej uncji 8817 zł i 3 grosze. Jest to wynik rzędu 7% powyżej ceny spot. Pół suwerena kosztuje na dzień dzisiejszy 1103 zł i 97 groszy. Do pełnej uncji potrzebujemy 8,5 sztuki takiej monetki, co daje nam cenę 9381 zł i 75 groszy i nasz wynik powyżej spot to 12,5%. I ostatnia waga, jest to 1/4 suwerena, również jest to maluszek. Koszt tej monetki to 593 zł i 32 grosze. Potrzebujemy 17 sztuk wagowo do pełnej uncji, co daje nam wynik rzędu 10 056 zł i 20 groszy, a to przekłada się na 18% powyżej ceny spot. Tu wnioski podobne, czym ciężej, tym taniej. Tu fajnie można sobie zestawić pół suwerena z 1/10 uncji złotego filharmonika, gdyż można powiedzieć, są to tak odpowiedniki wagowe w pewnym sensie. Koszt połówki suwerena to 1103 zł 97 groszy, przy czym 1/10 uncji filharmonika 955 zł i 17 groszy. Ilość złota w danej monecie. Suweren posiada go 3,66 grama, a wiedeński filharmonik 3,11 grama. I cena ponad spot mamy to 12,5% do 14% przy filharmoniku. Tu widać, że monety historyczne bądź ich odpowiedniki w nowym biciu są super alternatywą dla klasycznego bulionu. Przekłada się na to większa ilość złota w produkcie niż ich odpowiednik w bulionie posiada. Przy zakupie monet historycznych mamy mniejszy procent ponad spot do zapłacenia u dealera, także jest to bardzo ważny aspekt. No i co jest chyba najlepsze, mamy większą średnicę monet z uwagi na to, że nie są to produkty 3-dziewiątkowe bądź 4-dziewiątkowe. Mamy tutaj domieszki innych metali, przez co ta moneta rośnie nam w oczach. No i tu warto wrócić do pytania, które padło na początku tego odcinka. Jakie złoto dla początkującego inwestora? Wszystko zależy oczywiście od strategii zasobności portfela takiej osoby. Moim zdaniem bardzo dobrym wyborem mogą być monety historyczne właśnie w nowym biciu. To oczywiście mówię na podstawie swojej osoby tylko i wyłącznie. Po prostu do monet historycznych, stricte historycznych jeszcze chyba po prostu nie dojrzałem. No, zalety zostały wymienione przed chwilą. Jest to atrakcyjna cena względem spot, większa średnica monet, cieszą nasze oko. Bardzo łatwo można je oczywiście upłynnić po zbieraniu odpowiedniej ilości.
Sprzedajemy, no i możemy sobie wtedy zakupić za gotówkę jedną uncję złota. Także jak widać, rynek dostosowuje się do osób kupujących, każdy znajdzie coś, co mu odpowiada. Nie kupując pełnej uncji, gustując nawet w mniejszych gramaturach, z uwagi choćby na mniejszą zasobność portfela przeznaczoną na inwestycje, naprawdę monety historyczne bądź historyczne w nowym biciu potrafią tutaj wygrać. Pozostała nam jeszcze jedna kwestia do omówienia, a są to oczywiście wyniki konkursu, który mieliśmy 2 tygodnie temu. Chodzi tu oczywiście o film z pytaniem, jak powinien wyglądać polski bulion. Kto nie widział, bardzo serdecznie zapraszam do zapoznania się z tym właśnie tematem. Było mi bardzo ciężko wyłonić zwycięzcę konkursu. Każdy komentarz był na swój sposób merytoryczny. Analizowałem wszystkie z nich, czytałem wielokrotnie, jednak mogłem wybrać tylko i wyłącznie 3 osoby, bo tyle mamy tych właśnie katalogów. Miejsce pierwsze zdobywa komentarz szymektoronto. Cóż mogę tu powiedzieć? Twój komentarz to w zasadzie gotowy projekt monety. Z twojego wpisu dowolny artysta bez problemu umiałby stworzyć wizualizację graficzną monety. Zdobywasz pierwsze miejsce, katalog wędruje w twoje ręce. Miejsce drugie zajmuje komentarz od użytkownika Tomasz W. Twoja opinia jest bardzo cenna i porusza bardzo istotną kwestię, jaką jest nominał polskiej uncjówki. A co byście powiedzieli, jakby użyć jednostki monetarnej, która obowiązywała w czasach, kiedy husaria siała postrach na polach bitwy? Myślę, że byłoby to całkiem ciekawe wyjście z problemu. Nie zmienia to faktu, że Tomasz W. zostaje zdobywcą drugiego miejsca. Zdobywcą trzeciego miejsca jest Piotr Moczulski. Było tutaj krótko, zwięźle i na temat. Szczerbiec to jest naprawdę konkretna symbolika, która w dobrym wykonaniu naprawdę może się podobać. Jeszcze raz wszystkim panom serdecznie gratuluję. W celu omówienia szczegółów, aby dostarczyć Wam katalogi, którymi staliście się właśnie posiadaczami, zapraszam do kontaktu najlepiej poprzez adres e-mail. Tam dogramy wszystko, aby poszło sprawnie. W najbliższych dniach ogólnie chciałbym zebrać wszystkie Wasze komentarze, wszystkie opinie w jedną całość i wyciągnąć takie konkretne dane, twarde wnioski na temat tego, jak Waszym zdaniem powinien wyglądać polski bulion, z czym powinien się kojarzyć, no i chyba najważniejsze, jaka powinna być jego cena powyżej ceny spot. Na dzisiaj będziemy już kończyć. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.